Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chciałem wam nagrać taki filmik. W sumie to jest filmik na temat dozowania sobie lekarstw w postaci zastrzyków. Tak wygląda pudełko. Pewnie wielu ludzi je zna. Cóż tu możemy przeczytać? Roztwór do wstrzykiwań w ampułkostrzykawkach. I teraz tak, sposób podania. Podanie podskórne, dożylne lub do linii tętniczej układu dializacyjnego. Więc teraz e, popatrzmy, jak to wygląda. Cóż tu widzimy? Ja może to rozpakuję. Niestety nie przygotowałem się za bardzo. Cóż tu mamy? Jeżeli dożylnie, dożylnie wy, wy, wy mamy dożylnie podany lek. Cóż tu widzimy na tym, na tej strzykaweczce? A więc widzimy, u samej góry jest bąbelek powietrza. Czyli o co chodzi? Podając sobie dożylnie taką, takie lekarstwo, podajesz sobie powietrze. Cóż y, robi powietrze w żyłach? Można dostać zatoru, takie tego, no nie? Zwłaszcza, że jeżeli się y, to podaje codziennie. Więc cóż robimy? Zdejmujemy sobie, znaczy może nawet nie trzeba zdejmować. Bierzemy sobie, po prostu szczepujemy na dół. Igłą na dół szczepujesz sobie tą strzykawkę i patrzysz, gdzie jest bąbelek. Tutaj jest wszystko zasrane jakąś naklejką, więc najlepiej tą naklejkę zerwać, bo oczywiście producent o tym nie pomyślał. A wszystko przez to, jak ta strzykawka leży, no nie? Po prostu jeszcze jeśli strzykawka leży w pozycji yy, takiej w pudełku, to ten bąbelek przez noc przesunie się do góry. O, widzicie. Jest bąbelek, jest bąbelek. Jeśli trzymasz w ten sposób, bąbelek pójdzie do góry. Jeśli trzymasz ją w ten sposób, bąbelek przesuwa się, widzimy już na środek. Czyli przed każdym podaniem tego lekarstwa sobie szczepnij, żeby i zerwij naklejkę, żeby być pewnym, żeby nie wstrzykiwać sobie czasem powietrza, czy w brzuch, czy, czy w, żyłę. Chociaż ja nie wiem, może to powietrze jest jakieś pod ciśnieniem. W każdym razie uważaj na to. Pozdrawiam, y, lek Kleksaminę. Zerwij naklejkę.